Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam akcesoryjną wersję martwego ciągu sumo, a raczej półmartwego ciągu. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, w dzisiejszym materiale przedstawię Wam wersję martwego ciągu sumo, którą wykonamy z podwyższenia. Tutaj akurat będzie to ławka, ale Wy możecie użyć stepów czy też skrzyni, no tak, żeby mniej więcej sztanga była na linii Waszych kolan. I teraz zapewne zapytacie, czy wersja skrócona w ogóle ma sens. Oczywiście, że tak. Przede wszystkim nauczymy się tutaj poprawnego ruchu hip hinge, czyli zgięcia i wyprostu stawu biodrowego, gdzie królują nasze pośladki. Więc bardziej je zaangażujemy właśnie w tej wersji, a raczej bardziej będziemy mogli skupić się na pupie, aniżeli na pracy e, mięśniami czworogłowymi uda, e, szczególnie wewnętrznymi częściami, czyli mięśniami przywodzicieli nóg. W tej wersji również mniej będziemy obciążać kręgosłup poprzez mniejsze nachylenie. No i uważam, że osoby, które jeszcze nigdy w życiu nie robiły normalnej wersji ciągów sumo, mogą zacząć uczyć się przy jej skróconej wersji właśnie na przykład z ławki. Ale do rzeczy, oczywiście technika jest taka sama jak przy normalnej wersji. Link do filmu, gdzie opisuję ciąg sumo z ziemi, wysyłam Wam oczywiście na górze. Ale do rzeczy, co tutaj robimy? Kiedy już ułożymy sobie sztangę na ławce, przybliżamy się pod sam gryf, tak żeby wręcz dotykał naszych e, piszczeli. Rotujemy nogi na zewnątrz, czyli palce stóp idą e, do boków, co pozwala na tak zwaną rotację zewnętrzną w kościach udowych, czyli zwiększoną pracę mięśni pośladkowych, które właśnie przy tej rotacji czują się najlepiej i solidnie e, pracują. Naszym zadaniem jest teraz zejście poprzez wypchnięcie bioder do tyłu i złapanie sztangi w taki sposób, żeby nasze ramiona były pomiędzy nogami, nie za, tylko tutaj w środku. Uwaga, co teraz? Rotujemy ramiona w taki sposób, jakbyśmy cofali barki, ściągali łopatki do dołu i pokazywali nasze bicepsy do przodu. To pozwala na zajęcie odpowiedniej pozycji wyjściowej pleców oraz napięcia mięśnia najszerszego grzbietu. Oczywiście plecy proste, brzuch napięty, głowa przedłużeniem kręgosłupa. I co robimy? Naciągamy na siebie sztangę i bach! Spinamy mocno mięśnie pośladkowe. Wracamy, powtarzamy pozycję wdech, bicepsy do przodu, ściągamy łopatki w dół, hop, spięcie. Mocne spięcie mięśni pośladkowych. Powrót. To samo na siebie, hop. Także sztangę nakładamy na siebie. Nie ciągniemy jej do góry, tylko jakbyśmy chcieli pociągnąć gryf do bioder, a biodrami uderzyć właśnie w sztangę. Hop! I spięcie mięśni pośladkowych. Ta skrócona wersja martwego ciągu sumo jest w stanie nauczyć nas właśnie ogólnie ruchu hip hinge, który będzie budował mięśnie pośladkowe, a także przygotować nas do wersji z ziemi. Także od czegoś trzeba zacząć. Pamiętajcie, musicie być blisko gryfu, rotujecie nogi na zewnątrz, macie brzuch napięty, plecy proste i dopinacie tutaj bioderka. Nie robicie oczywiście przeprostu. Pokażę Wam, jakich błędów się tutaj wystrzegać. Przede wszystkim ciągnięcie plecami. Zobaczcie, dopiero teraz dociągnąłem biodra. Nie ciągniemy plecami. Zero aktywacji ściągnięcia barków i łopatek do dołu, czyli wykonujemy to z protrakcji. Tak nie robimy. Musicie chwycić odpowiednio sztangę i jakby chcecie ją złamać, dzięki czemu ściągacie łopatki do dołu i wypychacie klatkę piersiową do przodu. To zapewni odpowiednią pozycję ciała do wykonania skróconej wersji martwego ciągu sumo. I nie bójcie się, tutaj pośladki naprawdę są fantastycznie e, w stanie popracować, bo e, o dziwo wszyscy myślimy, że one mają duży zakres ruchu, a tak naprawdę ruch hip hinge w takiej wersji w zupełności wystarcza. Hop i spięcie. Możemy się tutaj bardzo fajnie pouczyć ruchu zawiasowego w stawie biodrowym. Także serdecznie polecam. Warto popróbować, sprawdźcie sami, dajcie znać, czy czujecie pośladki. Oczywiście, kiedy prostujecie biodra, musicie je spinać, pół dupki przybliżać do siebie. Bez tego nie ma możliwości, żeby wasza pupa się rozwijała.
Polecam tutaj założyć solidny ciężar, trzy serie, cztery serie, po osiem dziesięć powtórzeń w zupełności wystarczą. Także to ćwiczenie oczywiście nie sprawdzi się, kiedy założycie tylko pięć kilogramów. Tu musi być co najmniej trzydzieści czterdzieści, żeby w ogóle poczuć aktywację mięśni pośladkowych. Sprawdźcie inne materiały i oczywiście zapraszam do grupy Do Celu z Pasją Team na Facebooku. Obserwujcie mój Instagram, mój Facebook, trener Do Celu z Pasją i widzimy się w kolejnych materiałach. Dziękuję za uwagę. Do Celu z Pasją. Cześć!